Dzień dobry Państwu, jest dziewiąta czterdzieści pięć, ja akurat jestem już po trzech kawach, więc proszę mi wybaczyć, jeżeli tej energii będzie troszeczkę za dużo. To nie ta prezentacja. <laughs> To miała być prezentacja o, o X R-ze, nie, ostatnia, ostatnia. Tak, ja nie, ja nie będę mówił o A I, będę mówił o wirtualnej, rozszerzonej rzeczywistości, o X R-ze i te, proszę nie regulować odbiorników, ten slajd powinien tak wyglądać. Jeżeli ten slajd powoduje, że odczuwają Państwo lekki dyskomfort, to dobrze. To poproszę, żebyście Państwo starali się to uczucie zapamiętać, bo ono będzie dla nas kluczowe, ale obiecuję, że to jest jedyny slajd tego typu w tej prezentacji. Reszta będzie już normalnie czytelna. I ta prezentacja, tak jak było wspomniane, została przygotowana przeze mnie oraz przez Kingę Skorupską, która reprezentuje Polsko-Japońską Szkołę Technik Komputerowych. A ja tutaj jestem też dzisiaj jako reprezentant zarówno mojej uczelni macierzystej, jak i Laboratorium Interaktywnych Technologii Ośrodka Przetwarzania Informacji Państwowego Instytutu Badawczego, który jest niesamowitym zespołem ludzi, którzy podobnie jak ja są tematem wirtualnej rzeczywistości rozszerzonej równie zainteresowani od strony badawczej. Swoją drogą to jest ciekawe, że na tej konferencji to jest chyba jedyne wystąpienie, które dotyczy X R-u, co też pokazuje, jak, jakie mamy trendy teraz w edukacji. Natomiast cieszę się, że cały czas ten temat jest obecny. I ten temat podzieliłem sobie na takie cztery, cztery elementy. Zacznę najpierw od dygresji, tak luźno związanej z tematem. Potem będzie część refleksyjna i to w historii moich wszystkich prezentacji będzie najbardziej refleksyjny moment chyba w moim życiu. Potem podzielę się pewnymi doświadczeniami, które z kolei doprowadziły mnie do ciekawego uświadomienia. Mnie jako osoby, która się nigdy tematami dostępności w sumie nie zajmowała, mam nadzieję, że to uświadomienie będzie dwustronne. Ale przechodząc do konkretów, dygresja. Dygresja jest związana z tym, że jeżeli byli Państwo, a podejrzewam, że byliście na jakiejkolwiek prezentacji dotyczącej V R-u, A R-u, to prawdopodobnie spotkaliście się z tego typu wykresem przedstawiającym kontinuum od rzeczywistej rzeczywistości do wirtualnej rzeczywistości. Wszyscy to doskonale znamy, na tej podstawie często są te pojęcia definiowane, ale nie, nie wiem, czy zdajemy sobie sprawę, że to, ten wykres pochodzi z publikacji sprzed trzydziestu lat. Nie, nie było wtedy Oculusów, nie było wtedy HoloLensów, niczego takiego. I badacze już w sumie wielokrotnie podejmowali tematykę tego, żeby te definicje troszeczkę odświeżyć, żeby tymi definicjami się zająć. Inna zupełnie sprawa, że ta publikacja, z której pochodzi ten wykres, mówi znacznie więcej o tym, jak ta taksonomia tych technologii powinna wyglądać i chciałem Państwa zachęcić do dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby zajrzeć w ogóle do tej publikacji źródłowej, jeżeli byśmy się V R-em, A R-em kiedyś zajmowali, a po drugie rozszerzyć troszeczkę swoje spektrum znajomości tych obszarów o te nowsze publikacje, które pokazują, że te definicje One wymagają wypracowania, przepracowania. Szczególnie polecam tę drugą publikację, gdzie jest twierdzenie, że tak naprawdę my tej wirtualnej rzeczywistości nigdy nawet nie jesteśmy w stanie technologicznie osiągnąć i te pojęcia faktycznie wymagają redefinicji. To jest bardzo, bardzo ciekawa dyskusja, w której też jest ciekawy wątek czegoś, co jest określane jako diminished virtuality, czyli taka rzeczywistość, w której my nie dodajemy elementów, ale my je odejmujemy. Na przykład wyobraźmy sobie takie gogle A R-owe, które mają adblockera wbudowanego, dzięki którym nie widzimy rzeczy, których nie chcemy widzieć. Więc temat badawczo i też koncepcyjnie jest znacznie, znacznie ciekawszy niż te dwa pojęcia, którymi my się przerzucamy bardzo często. I też jeżeli popatrzymy na najnowsze urządzenia, które są dostępne, jak właśnie gogle od Apple'a czy Meta Quest trzy czy trzy S, który był pokazany wczoraj, to one się też w te definicje sztywne V R, A R nie wpisują. Dlatego też pozwoliłem sobie na wstępie tej prezentacji w tytule dać X R jako takie bardzo ogólne pojęcie, którego swoją drogą programiści, czyli ci najbardziej praktyczni przedstawiciele tych technologii już dawno używają i większość technologii, którą programiści tworzą, jest nazywana właśnie tym skrótem X R. Czy on jest uniwersalny? Nie wiem. Zachęcam do dyskusji i po prostu eksploracji tego tematu. Natomiast teraz przechodzimy do tej części refleksyjnej. I w ramach tej refleksji poproszę Państwa, bo podejrzewam, że, że większość z Państwa miała kontakt z V R-em. Więc poproszę, żeby w ramach tej refleksji spróbowali sobie Państwo przypomnieć najlepsze doświadczenie z V R-em, które mieliście, z wyłączeniem tego pierwszego. I to jest bardzo kluczowe, o czym się niestety bardzo często też w badaniach edukacyjnych zapomina, że V R ma niesamowity ten efekt wow. On przy pierwszym kontakcie, kiedy ktoś tej technologii nie zna, wzbudza olbrzymie emocje. A my wiemy doskonale, co emocje robią też z procesem uczenia się. Więc jeżeli chcemy pokazać, że V R jest faktycznie skuteczny, to musimy zadbać o to, żeby tego biasu związanego z pierwszym efektem nie było. Ale więc wyobraźmy sobie nasze najlepsze wspomnienie, pomijając to pierwsze. Z mojej strony tych doświadczeń jest naprawdę sporo, bo ja w ogóle jestem graczem i technologią i V R-em zajmuję się już od lat. Dla mnie jednym z takich niesamowitych doświadczeń była chociażby gra Half-Life Alyx. Ręka do góry, kto z Państwa gra w ogóle? Są, są osoby, bardzo mnie to cieszy. To jest gra, która jest doskonałym przykładem tego, jak niesamowity świat można wykreować w wirtualnej rzeczywistości. Gra, która sprawiła, że wracałem do pracy, żeby jak najszybciej zjeść obiad, założyć gogle i zdejmowałem je, kiedy kontrolery się wyładowały. Niesamowicie szczegółowy, z piękną narracją, z detalami całkowicie pochłaniający. Zupełnie innym przykładem jest prosta, najpopularniejsza gra Beat Saber, która nie ma żadnego świata, nie ma żadnej narracji i polega na rozcinaniu mieczami świetlnymi kolorowych klocków w rytm muzyki. Proste, banalne, ale ma pięć poziomów trudności. Kiedy zaczynałem od tego pierwszego, najprostszego, wydawało mi się to niemożliwe do zrobienia. Po miesiącach doszedłem do tego piątego, kosmiczne doświadczenie.
I niesamowity moment, kiedy cofnąłem się z tego piątego z powrotem na pierwszy, doświadczyłem czegoś, co może Państwo będą kojarzyli z filmu Matrix, kiedy Neo ma to przebudzenie i nagle widzi, jak pociski przelatują w zwolnionym tempie. Pierwszy raz w życiu autentycznie mój mózg doświadczył zupełnie innej percepcji czasu, zupełnie innej percepcji prędkości i to było niesamowite, niesamowite doświadczenie. I bardzo emocjonalna aplikacja, mało znana, niezależnego dewelopera, Where Thoughts Go. Aplikacja, w której zakładamy gogle, jesteśmy przenoszeni w malutką scenę i przed nami są stawiane pewne dość osobiste pytania, na przykład czy pamiętasz swoją pierwszą miłość, albo co chciałbyś powiedzieć sobie sprzed dwudziestu lat. I dookoła mamy takie malutkie duszki, każdego tego duszka możemy złapać, jak go złapiemy, słyszymy kogoś innego, kto na to pytanie odpowiedział. Bardzo osobista myśl, bardzo osobiste doświadczenia. Nie wiemy, kto to jest, ale słyszymy tę osobę, słuchamy kilka takich myśli, a następnie jesteśmy proszeni o to, żeby samemu odpowiedzieć, nagrać się i zostawić to też dla innych. Ja opowiadając o tym mam ciarki, to było naprawdę niesamowicie emocjonalne, terapeutyczne w sumie doświadczenie. Z drugiej strony mamy zestaw aplikacji, który sprawił, że tak jak wracam tutaj na konferencję i cieszę się, że spotykam ludzi, których tak doskonale znam, to V R pokazał mi coś podobnego w kontekście chociażby konferencji realizowanych w V R-ze. Mam golfa, w którego, swoją drogą Kinga, z którą pracuję od blisko trzech lat, znamy się doskonale, jesteśmy przyjaciółmi, w życiu się nie widzieliśmy na żywo. Natomiast spędziliśmy godziny w V R-ze, spędziliśmy godziny grając właśnie razem w golfa, siedząc w workroomsach. Jest to, jest to znajomość, która pokazuje, jak V R potrafi być zbliżający. I mamy tutaj dwa takie aspekty. Aspekt silnie emocjonalny, który ten w V R-ze potrafi być podkreślony, oraz aspekt społeczny. To są moje najlepsze doświadczenia z V R-em. A teraz jak wygląda przeciętne doświadczenie edukacyjne w V R-ze? Podejdź, otwórz szafkę, przekręć potencjometr, przenieś coś w jedno miejsce, włóż w drugie, z masą jakichś dziwnych interakcji. I, i mnie to troszeczkę dziwi, bo mamy doskonałe przykłady, jakim medium potrafi być V R, ale mam wrażenie, że nie potrafimy tego wykorzystać. A dodatkowo z krajobrazu znikają takie aplikacje jak Altspace, który już nie istnieje, Mozilla Hubs, który był fantastycznym, otwartym projektem. Na, został w sumie Engage, który, co jest smutne, wygląda tak, jakby od czterech lat w ogóle nie był rozwijany. Workrooms ogranicza swoje funkcje zamiast je rozwijać i dodawać, który jest znowu jedną z najlepszych alternatyw. Wiele aplikacji edukacyjnych, które nazywają się symulatorami, w ogóle pomija fakt tego, jak ważna jest interakcja w tym świecie symulacyjnym i właśnie mamy jakieś takie dziwne interakcje wymagające ruchów ręki z kontrolem, które w niczym nie przypominają tego, co robimy w prawdziwym życiu. I dlatego zawsze się tak cieszę, jak widzę firmę Flint Systems, która pokazuje, jak takie symulatory faktycznie powinny wyglądać. I Dlaczego, skoro mamy tak duże doświadczenie w gamifikowaniu kursów edukacyjnych, w gamifikowaniu naszych kursów moodlowych, dlaczego nie ma nigdzie zgamifikowanych doświadczeń V R-owych, X R-owych? To jest, to jest też pytanie, które mnie frustrowało. I okazało się, że takie aplikacje zgamifikowane, edukacyjne na V R owszem powstają w ramach badań. Tu jest publikacja, która pokazuje bardzo ładny przegląd tego typu inicjatyw. Na niebiesko mamy zaznaczone faktyczne studia empiryczne, natomiast no, tutaj nie ma nigdzie Polski w tym, w tym zbiorze, to jest jedna taka myśl, a druga jest taka, że z tych wszystkich aplikacji, które były badane, w sumie żadna z nich nie jest dostępna do pobrania, nie możemy ich sprawdzić, nie możemy ich przetestować, nie możemy zobaczyć, jak dobre one są. Natomiast w podsumowaniu tych wszystkich badań, które były przeprowadzane, widać bardzo jasny i ciekawy obraz tego, jak te aplikacje X R-owe potrafią rozwijać to, o czym też wczoraj była mowa, co było podkreślane. Kompetencje miękkie, współpracę, przynależność do społeczności. To, to, to jest jednoznaczny obraz, który z tych wszystkich badań zgamifikowanych aplikacji X R-owych powstaje. Oczywiście, tak jak mówiłem, mamy problem biasu, bo być może dla wielu uczniów to był pierwszy kontakt z V R-em i to sprawiło, że tak pozytywnie to odbierali. Dlatego jako badacz stwierdziłem, że trzeba to zbadać. Musimy się naszymi własnymi doświadczeniami badawczymi tutaj wspomóc i żeby o tym opowiedzieć, musimy się cofnąć do dwa tysiące dwudziestego roku, do czasów pewnej pandemii, ale nie tej pandemii, o której Państwo myślą, o pandemii Zoom fatigue, którą myślę też doskonale wszyscy znamy i doświadczyliśmy. No jako Laboratorium Interaktywnych Technologii też byliśmy ofiarami tego Zoom fatigue i stwierdziliśmy, dobra, mamy dość Zooma, to przenieśmy naszą całą pracę do V R-u. Zacznijmy się spotykać w V R-ze i zrobiliśmy coś, co można uznać za masochistyczny pomysł. Stwierdziliśmy, że przez pięć tygodni będziemy pracowali tylko zdalnie w V R-ze, z goglami na głowie. I stwierdziliśmy, że zrobimy sobie z tego badanie przy okazji i nie wiem jak teraz, ale w czasie, kiedy je publikowaliśmy, a całe wyniki są opublikowane w International Journal of Human Computer Science, to, to było największe tego typu badanie, gdzie osiemnastoosobowa grupa skazała siebie dobrowolnie na pięć tygodni pracy zdalnej całkowicie w V R-ze i stwierdziliśmy, że zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaczęliśmy od takiego kwestionariusza, gdzie badaliśmy nasze początkowe nastawienie, potem były dwa tygodnie takiego baseline'u, gdzie tylko korzystaliśmy z Zooma, a potem faktycznie pięć tygodni spotkań w V R-ze. Po każdym spotkaniu były ankiety, po każdym spotkaniu wypełnialiśmy takie przygotowane specjalnie dzienniczki i badaliśmy to, w jaki sposób nasza percepcja takich rzeczy jak na przykład przynależność do grupy, interakcje społeczne, w jaki sposób V R nam z tym pomaga bądź nie pomaga. Więc mieliśmy cotygodniowe spotkania zespołu. Mieliśmy też, organizowaliśmy dobrowolne wykłady, żeby ten aspekt edukacyjny zbadać, więc część z nas, część osób z labu przygotowała swoje tematy, którymi gdzieś się zajmuje i robiliśmy tego typu wykłady w wirtualnym, w wirtualnej sali. Korzystaliśmy z tablic w Workroomsie Mieliśmy też spotkania integracyjne, takie zupełnie nieformalne, gdzie między innymi właśnie graliśmy w minigolfa bądź bawiliśmy się w kalambury w tej wirtualnej rzeczywistości. Eksplorowaliśmy, w jaki sposób to na nas wpływa. Każdy miał MetaQuest dwa, natomiast oczywiście jeżeli się to rozładowało, było niedostępne, to Workrooms daje taką fajną opcję też połączenia się przez przeglądarkę internetową, z czego czasami korzystaliśmy. I przez wszystkie wyniki nie będę przechodził, bo troszeczkę nie mamy na to czasu i nie to jest celem prezentacji, zresztą jest publikacja, ale na kilka takich ciekawych rzeczy chciałem zwrócić uwagę. Po pierwsze, po badaniu okazało się, że mamy znacznie wyższą niż wszyscy się spodziewali praktyczność V R-u. I to jeszcze tylko zaznaczę. Ludzie, którzy brali udział w tym badaniu, to byli dorośli ludzie, badacze, którzy wiedzieli już, czym jest V R. To nie był dla nich pierwszy kontakt, więc nie mieliśmy tutaj tego biasu e, pierwszego kontaktu, tego efektu wow. A druga rzecz jest taka, że mieliśmy niższą niż oczekiwane pogorszenie atmosfery spotkań. Wiele osób się spodziewało, że ten V R negatywnie wpłynie na atmosferę tego, jak my pracujemy i współpracujemy. Ale co jest dla mnie jeszcze ważniejsze i ciekawsze w tych wszystkich wynikach, to to, że tutaj Państwo widzą porównanie tego pierwszego kwestionariusza, pierwszych wrażeń po V R-ze oraz kwestionariusza końcowego na koniec badań. Okazało się, że V R nawet wśród osób, które, właśnie to też jest ważne, tam nie ma takich entuzjastów jak ja, jestem tam raczej takim typowym outlierem, jeżeli chodzi o umiłowanie technologii V R-owej. Mimo to okazało się, że on jest świetny do sesji brainstormingowych. Naprawdę się sprawdza i co jest dla mnie jeszcze ważniejsze, w porównaniu ze spotkaniami wideo mamy znacznie wyższy wskaźnik social presence. I, i to są, to są pierwsze, jedne z pierwszych w sumie takich faktycznie rzetelnych wyników ilościowych pokazujących nam, że ten V R, on ma sens. Jeżeli jest dobrze wykorzystany, on w niektórych przypadkach ma naprawdę sens. Natomiast poza badaniami ilościowymi robiliśmy też badania jakościowe. Było bardzo dużo wywiadów. I te wywiady mi pokazały po raz pierwszy w sumie w życiu, jak naprawdę bardzo wykluczającą technologią potrafi być V R i to wykluczającą na wielu różnych poziomach. Rzecz, która była dla mnie jedną z najbardziej szokujących, kiedy z wywiadów okazało się, że część osób nawet nie chciała się negatywnie wypowiadać o tych doświadczeniach, bo się bała krytyki związanej z tym, że im się ten V R nie podoba. I, i to odebrałem dosyć bardzo osobiście jako osoba, która ten V R zawsze, zawsze popiera i, i zawsze stara się reklamować. I pamiętajmy o tym, że tego typu wykluczenia też będziemy mieli w przypadku wdrażania V R-u w edukacji na uczelniach, w szkołach. I to, i to, to był właśnie dla mnie ten moment uświadomienia, szczególnie jeżeli chodzi o brak opcji dla osób ze specjalnymi potrzebami. I to uświadomienie było dla mnie o tyle ciekawsze, że jak wspomniałem, jestem graczem, gram bardzo dużo i gry mnie już przyzwyczaiły do tego, że kiedy odpalam grę na konsoli czy na komputerze, to mam całą masę opcji skierowanych dla osób, które mają te specjalne potrzeby. To w grach komputerowych jest. Te gry komputerowe są tworzone tak, że można przejść Last of Us czy Diablo cztery będąc osobą niewidomą, bo gra na to pozwala.
Co prawda oczywiście mamy dokument, który stwarza pewne obowiązki tworzenia gier, ale nadal nie do tego stopnia szczegółowości, nie do typu, tego typu opcji. Tak? To jest dobrowolna wola deweloperów. Więc mamy masę konferencji, mamy masę nagród, które podkreślają to, jak cenną i ważną rzeczą w grach komputerowych jest ta dostępność. Mamy specjalne dedykowane kontrolery, więc z jednej strony widzę to wszystko w grach komputerowych, a z drugiej strony patrzę na krajobraz X R-owy i się zastanawiam, dlaczego nikt o tym wcześniej nie pomyślał, dlaczego tego nie ma. I to nie było dobrze postawione pytanie, bo ludzie oczywiście o tym pomyśleli i okazało się, że nawet bardzo duża organizacja World Wide Web Consortium, która zajmuje się standaryzacją całego internetu, opracowała naprawdę niesamowicie rzetelne i kompletne mm, wskazówki do tego, w jaki sposób w X R-ze, w V R-ze tę dostępność implementować. Okazało się nawet, że MetaQuest, firma Meta, wydała bardzo obszerne dokumenty dotyczące tego, jak projektować dostępny V R. I, I to był taki moment zastanowienia dla mnie. Zaraz. Spędziłem właśnie pięć tygodni w V R-ze, w ich aplikacji i nie kojarzę żadnej opcji dostępności, tak? Więc fajnie opracowali dokumenty, ale już z zastosowaniem tych dokumentów w praktyce nie jest tak różowo. Natomiast tych dokumentów, jak zacząłem się tematem interesować, okazało się, że znacznie więcej. I jeżeli chciałbym, żeby Państwo zapamiętali jedną rzecz z tego dzisiejszego wykładu, to zapamiętajcie, że istnieje taka organizacja jak X R Access i jest to organizacja, która, nie, nie wiem, czy ktokolwiek inny robi więcej w temacie dostępnej technologii X R-owej niż właśnie oni. Są niesamowitym agregatorem wszystkich takich dokumentów, które powstają. Prowadzą warsztaty, prowadzą listę oprogramowania i świadczą niesamowite wsparcie w kierunku tego, żeby taki dostępny V R, X R powstawał. Niestety wciąż problemem jest to, że nie mamy zbyt wielu dobrych przykładów. Mamy dużo wytycznych, co powinno być uwzględnione, ale nie mamy przykładów, w jaki sposób to poprawnie zaimplementować. Jednym z takich przykładów jest dosyć prosta i zabawna gra pod tytułem Vacation Simulator, gdzie twórcy faktycznie postawili na to, żeby zadbać nawet o takie rzeczy, że przecież grę może obsługiwać osoba, która ma tylko jedną rękę sprawną, a większość doświadczeń jest zawsze na dwa kontrolery. Pomyśleli o tym, żeby zadbać o to, że w grę może grać osoba, która nie dosłyszy bądź nie słyszy zupełnie, więc zagwarantować ten feedback wzrokowy, czy zadbać o to, że może być osoba, która nie ma możliwości stanąć i chodzić po pomieszczeniu, tak, żeby ta aplikacja nadal dla nich działała. Są też takie inicjatywy jak otwarte repozytorium badaczy z Microsoftu, którzy przygotowali pod silnik Unity, swoją drogą, o którym była mowa wczoraj, wtyczkę gotową, która zapewnia takie rzeczy, które na przykład w temacie dostępności stron internetowych są standardem, czyli zwiększony kontrast, powiększenie czcionek, podkreślenie krawędzi. Tego typu rozwiązania są, choć niestety cały czas jest ich niewiele. I mamy jeszcze tutaj od, od razu mały przypis.
Tutaj mam draft ustawy projektu, draft projektu ustawy, który wdraża Europejski Akt o Dostępności. Ta ustawa oczywiście już została wdrożona w życie, więc mamy już pełną ustawę, nie tylko draft wprowadzona w kwietniu tego roku. I ta ustawa mówi o tym, jakie wymagania dostępności muszą być spełnione przez urządzenia multimedialne i wszystkie aplikacje po czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co prawda nie ma stuprocentowej pewności, czy V R, czy w jakim stopniu V R podpada pod te wymagania i wciąż ludzie nie są do końca zgodni, ale istnieje duża szansa, że ten dokument, tak, ta inicjatywa też troszeczkę ten krajobraz dostępności V R-owej zmieni. Czy na dobre? Niekoniecznie. E, przykład, który jest dosyć świeży, kiedy dostaliśmy jako użytkownicy aplikacji Horizon Workrooms, dostaliśmy maila o tym, że Workrooms zmienia się i usuwa część funkcjonalności, w tym świetną funkcjonalność tablicy interaktywnej, z której korzystaliśmy przez tych ponad pięć tygodni. A zmienia dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że łatwiej jest usunąć ten feature niż sprawić, żeby on był dostępny. I to jest, to jest kolejny taki niestety przykry element w tym całym naszym krajobrazie. Natomiast no, nie poddawaliśmy się i stwierdziliśmy, że skoro nie ma informacji i nie ma doświadczeń tego, jak wdrożyć, jak zrobić ten dostępny V R, to zrobimy warsztat. Tak? I ten warsztat poprowadziliśmy. To jest warsztat, który był współtworzony przez naprawdę bardzo dużą i zróżnicowaną grupę badaczy. Więc miałem tutaj swoich przyjaciół i kolegów z Laboratorium Wirtualnych i Interaktywnych Technologii. Mieliśmy Jasmine Collins, która pochodzi i współpracuje również z inicjatywą X R Access. Mieliśmy psychologów, socjologów, programistów, ym, ludzi, którzy projektują interfejsy i razem siedzieliśmy i zastanawialiśmy, w jaki sposób wziąć te wszystkie wymagania, które mamy, te dokumenty, te wytyczne i w jaki sposób faktycznie sprawić, żeby zaprogramować je w rzeczywistej aplikacji. I ponieważ no, to dotyczyło V R-u, to stwierdziliśmy, że przeprowadzimy ten warsztat całkowicie w formie, w formule zdalnej. E, więc część tego spędziliśmy na Zoomie, natomiast część znowu zmuszając siebie troszeczkę masochistycznie, przerzuciliśmy całkowicie na V R, znowu pracując w workroomsach, znowu starając się postawić nas w pozycji osoby, która jest zmuszona do korzystania z tej technologii. E, I to jest jeden z tych tematów, o których jeszcze zaraz powiem. Nie? Właśnie jeżeli chcemy ten V R mieć w edukacji, to czy chcemy doprowadzać do sytuacji, że uczeń, uczennica, studenci są zmuszeni do skorzystania z tej technologii. Do tego warsztatu mieliśmy przygotowanych kilka takich person. Do każdej persony mieliśmy informację, z jakiego typu specjalne potrzeby ta osoba ma, z czym się zmaga oraz co chciałaby osiągnąć, w jakim środowisku, w jakiej aplikacji mniej więcej musi pracować i staraliśmy się wymyślić, jakie funkcje powinniśmy zapewnić takiej osobie, żeby faktycznie to doświadczenie miało sens. Było bardzo dużo oczywiście brainstormingu i Nie będę opowiadał o szczegółach, co zaimplementowaliśmy, natomiast to, co dla mnie było w sumie najcenniejsze i najciekawsze z tego warsztatu, że kiedy omawialiśmy te wszystkie rzeczy i omawialiśmy je będąc wewnątrz V R-u, co się okazało? Okazało się, że stwierdziliśmy, że w sumie z wielu tych funkcji my też byśmy chętnie skorzystali, że one też by nam pomogły sprawić, że to doświadczenie w V R-ze będzie do nas doświadczeniem lepszym. I nie jest to może olbrzymie odkrycie, bo psychologowie już doskonale znają efekt, który jest nazywany curb cut effect, prawda? Czyli taki efekt, gdzie mamy wycięcie w krawężniku, które jest dedykowane dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich, ale masa innych osób też korzysta z tego ułatwienia. My korzystamy, kiedy jesteśmy zmęczeni, jedziemy na rowerze albo ciągniemy ze sobą walizkę, wracając z konferencji z powrotem do Szczecina. Więc ten curb cut effect okazało się, że w V R-ze, kiedy marzymy o tym, żeby stworzyć V R dostępny, też jest obecny. I, i to jest jedna z takich myśli, którą mam nadzieję z Państwem tutaj zostawię. A w sumie nie zacząłem od tego, do kogo kieruję tę, tę prelekcję, bo zdaję sobie sprawę, że wiele tych aplikacji X R-owych powstaje w ramach grantów, powstaje w ramach projektów, powstaje w ramach naszych własnych wewnętrznych działań. Więc, więc kieruję to wszystko do Państwa, którzy w pewnym momencie na przykład stwierdzą, że chcą taką aplikację stworzyć, chcą faktycznie wziąć te nasze doświadczenia gamifikacyjne, wziąć technologię albo wziąć grant i taką aplikację stworzyć. I proszę o to, żeby tworząc taką aplikację nie zapominać właśnie o tych elementach, bo fakt faktem, prawdopodobnie w swojej grupie nie będziecie mieli osób ze specjalnymi potrzebami, ale po pierwsze to nie znaczy, że taka osoba nigdy z tego nie skorzysta, po drugie sprawicie, że ta aplikacja będzie lepsza też dla wszystkich innych, nawet takich, którzy tych potrzeb nie mają. I krótko podsumowując, chciałem Państwa zostawić z taką myślą, żeśmy po pierwsze, wracając do dygresji, wzięli sobie do serca, że cały czas poruszamy się mentalnie troszeczkę w definicjach, które zostały wdrożone trzydzieści lat temu, tak? I żeby nie trzymać się sztywno tego, że V R jest V R-em, A R jest A R-em, ten świat jest i ta dyskusja w ogóle odnośnie definiowania jest znacznie, znacznie ciekawsza i bogatsza. Starajmy się, bo naprawdę ja, ja Państwa zawsze z podziwem na tej konferencji, nie tylko na tej obserwuję, jak niesamowite pomysły, inicjatywy i projekty mamy, jeżeli chodzi o uatrakcyjnienie tej edukacji, o metody tego kształcenia. Nie ograniczajmy tych metod do kursów na Moodle, do tego, co robimy w sali. Jeżeli myślimy o aplikacji X R-owej, spróbujmy też te najlepsze praktyki, najlepsze doświadczenia również przenieść do tej wirtualnej, rozszerzonej rzeczywistości. Dbajmy, i tutaj mam na myśli dostępność taką, żeby te nasze doświadczenia, które tworzymy, te nasze aplikacje, które wypracowujemy, były też widoczne i dostępne dla innych osób w społeczności. Co mnie osobiście boli, że kiedy wejdziemy sobie na dowolny sklep, który oferuje gry bądź doświadczenia X R-owe, jest bardzo ciężko znaleźć tam doświadczenia edukacyjne inne niż te takie najpopularniejsze, jak właśnie nie-, nieistniejący już Altspace, Engage czy tego typu rzeczy. Naprawdę ciężko jest znaleźć dobrą edukację w X R-ze, dlatego że jeżeli ona powstaje, to ona często gdzieś jest tam schowana.
Trzymamy ją u siebie na uczelni, nie dzielimy się z nią i tego naprawdę brakuje i to sprawia, że mamy wrażenie, że nikt już się tym nie zajmuje, że temat już nie jest modny i temat nie jest potrzebny, a technologia, proszę mi wierzyć, jest naprawdę niesamowita. Ja sam tego doświadczam praktycznie codziennie. Oraz bierzmy pod uwagę tę mnogość poziomów wykluczenia, którą mamy przy wdrażaniu tej technologii, że to są takie rzeczy, o których ja na przykład czasami w ogóle nie pomyślałem, co też wyszło w tych naszych wywiadach, że nagle okazało się, że dużym problemem, szczególnie dla kobiet, jest używanie V R-u, bo mają spięte włosy i nie mogą założyć, bo makijaż im się rozmazuje, bo muszą siedzieć przez dwie godziny. Więc jeżeli myślimy o V R-ze w naszej uczelni dla naszych studentów, pamiętajmy, nie każdy zawsze może mieć ochotę, czy może mieć fizyczną możliwość skorzystania z tego. Jakie jest najlepsze rozwiązanie? Zaprojektować w sumie trochę dwie aplikacje i zaprojektować aplikację w taki sposób, żeby cały czas uzyskać ten efekt, ale uzyskać go też na płaskim monitorze. Świetnym przykładem jest tutaj znowu, y, pozwolę sobie zareklamować firmę Flint, z którą nie mam absolutnie nic wspólnego i mnie nie finansują. Y, Mamy ten fantastyczny symulator V R-u na ruchomej platformie, który jest też dostępny w wersji nie V R-owej. Można go też odpalić na monitorach, można zadbać o to, żeby to było doświadczenie, które nadal spełnia swoją rolę edukacyjną, ale nie wymusza, żeby każdy użytkownik zawsze musiał te gogle V R-owe założyć na twarz. No i pamiętajmy o tym, że istnieją wytyczne, istnieją dobre przykłady i istnieje taka inicjatywa jak X R Access, która faktycznie w tym wszystkim może nas wspomóc. I to jest wszystko, co chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Dziękuję bardzo.